Witajcie, ja nazywam się Patryk Wąsowski, na co dzień pracuję w gabinecie Projekt Masaż, a dzisiaj będę Wam chciał co nieco opowiedzieć o ergonomii w zawodzie fizjoterapeuty. Od mniej więcej pięciu lat jestem związany z gabinetem i ze swoim zawodem, w którym przyjmuję średnio około stu trzydziestu osób na miesiąc. Dla niektórych będzie to dużo, dla niektórych niekoniecznie. Wszystko zależy od tego, na jakich sprzętach pracujecie, jak ergonomicznie potraficie pracować, jak to się przekłada na wasze życie codzienne. Oczywiście poza samą pracą gabinetową najważniejsze jest znalezienie balansu i tego, jak chcecie pracować, jak chcecie umieć odpoczywać i jak chcecie się w tym wszystkim odnaleźć. Natomiast ja będę chciał przejść bardziej do tej strony gabinetowej, bardziej do miejsca, w którym poświęcacie około ośmiu godzin dziennie osobom i ludziom. I będę chciał Was przeprowadzić za rękę przez to, jak skutecznie móc pracować z takimi osobami, aby samemu wyjść na tym lepiej i żeby na koniec dnia nie być aż tak zmęczonym. Nieważne, w jakim miejscu w Polsce jesteś, czy będzie to Warszawa, Kraków, Jasło, Gdańsk, Gdynia, nieważne. Ludzie wszędzie są tacy sami. I z każdą z tych osób musicie pracować jak najlepiej, jak najmądrzej, jak najbardziej ergonomicznie. W waszych gabinetach najważniejszą osobą będzie pacjent, ale na równi z pacjentem równie ważni jesteście wy. I od tego, jak będziecie podchodzić do, waszej, do waszego zawodu, jak będziecie dbali o higienę swojego zawodu, będzie zależało to, jak skutecznym fizjoterapeutą będziecie. Albo nie fizjoterapeutą, może masażystą, może osteopatą, może naturoterapeutą. To już wszystko zależy od was i od tego, na jakim etapie życia jesteście i jaką ścieżkę rozwoju sobie wybraliście. Ja jestem fizjoterapeutą. Skończyłem studia na Uniwersytecie Medycznym i na co dzień pracuję głównie z osobami ze schorzeniami ortopedycznymi. Z bólem kolana, ze skręconą kostką, bolesnym barkiem, problemem odcinka szyjnego, problemem odcinka lędźwiowego i tak dalej, i tak dalej. Mnogość pacjentów i mnogość przypadków, z którymi pracuję, jest bardzo duża. I aby wyjść na tym jak najlepiej, czyli żeby pod koniec dnia po prostu nie słaniać się na nogach, muszę pracować na maksymalnie dobrych sprzętach, wykorzystując maksymalnie ergonomię, bo przyjęło się troszeczkę mówić, że dobry terapeuta to leniwy terapeuta. Czy tak jest? Sami to ocencie. Natomiast ja staram się być delikatnie leniwy w swoim pracoholizmie. Zatem, o, taki stół, na którym siedzę, dla wielu z Was będzie świetnym rozwiązaniem. Prosta regulacja, odpowiedni dobór zagłówka, wszystko to będzie wpływało na to, jak skutecznie będziecie mogli pracować. Będą się Wam trafiali różni pacjenci. I niezależnie od wagi, wzrostu, Wasz stół powinien wytrzymać wszystko.
Kiedy zaczyna się swoją przygodę z fizjoterapią, najczęściej kupuje się stół, jeździ się do pacjentów i ten stół musi wytrzymać naprawdę dużo. Zatem na samym początku dobór stołu będzie jedną z najważniejszych opcji dla Was i musicie na to poświęcić co nieco czasu. Musi to być stół maksymalnie lekki, abyście wytrzymali trud noszenia go na plecach. No chyba że macie ten luksus i posiadacie samochód, który możecie przemierzać kolejne kilometry. Natomiast najczęściej niczym student A S P będziecie narzucać go na plecy i przemierzać, tak jak to było w moim przypadku, Warszawę. I niejednokrotnie wchodzić do bloku bez windy, wnosząc na trzecie piętro stół, gdzie już na samym początku jesteście bardziej umęczeni niż po jakiejkolwiek terapii. Dalej ten stół musi znieść bardzo dużo. Tych pacjentów będzie dużo, będziecie robili dużo terapii, różnego rodzaju terapie, od manipulacji, poprzez masaże, poprzez terapię manualną i tym podobne rzeczy. Zatem ten stół musi być tak samo wielozadaniowy, jak i wy. Hmm. Tak jak sobie tutaj siedzę na tym stole, to domyślam się, że jest to już taki szczyt szczytów tego, co byście mogli w gabinetach chcieć. I zachęcam Was do tego, aby na swojej ścieżce terapeutycznej dojść do momentu, kiedy tego typu stół będziecie mogli posiadać, bo kiedy ja chcę sobie odpowiednio ułożyć pacjenta, czy zrobić z nim cokolwiek, no to stół mogę odpowiednio wyregulować, unieść go, obniżyć, zrobić wszystko to, aby pracować znowuż maksymalnie ergonomicznie, o czym już Wam wielokrotnie dzisiaj powtarzałem. Ja nie mogę być zgarbiony niczym Quasimodo przez większość czasu w swoim dniu pracy. Ja muszę wykorzystywać maksymalnie pozycje ułożeniowe, muszę wykorzystywać momenty, kiedy z pacjentem będzie mi się pracowało maksymalnie lekko, a tym samym będę mógł całą uwagę i swoją siłę poświęcić na to, aby on wyszedł z mojego gabinetu maksymalnie zadowolony. Zatem jeśli ja chcę sobie przysiąść, to sobie przysiądę. Jeśli będę chciał mocniej wejść na stół, to sobie wejdę. Będę chciał zrobić techniki twardsze, no to je przeprowadzę. Wszystko zależy od tego, jak, jakimi rodzajami pracy będę chciał pracować i ile w stanie będzie wytrzymać mój stół. A przy okazji, wykorzystując to, że pacjent wierci się na stole, niejednokrotnie będzie sobie chciał ułożyć troszeczkę inaczej ręce, aby proces terapeutyczny był troszeczkę inny, odpowiedniego rodzaju regulacja w zagłówku też, mm, też nam się przyda. No ale całą wizytę stać nie będę, prawda? Więc przyda mi się również krzesełko, odpowiedni taboret ku temu, aby móc skutecznie obok pacjenta się znaleźć, lawirować dookoła stołu, a tym samym wykorzystywać tę godzinę, którą pacjent będzie w stanie mi poświęcić. Fizjoterapeuta jest zawodem pełnego zaufania. Wszelkiego rodzaju tajemnice pacjenta, wszystko to, z czym pacjent przychodzi, nie opuszczają czterech ścian. Aspekt psychiczny jest tak samo ważny jak aspekt fizyczny.
Z aspektem fizycznym jestem sobie w stanie poradzić odpowiednio dobrany stół, odpowiednio dobrany taboret i pełna ergonomia pracy. Natomiast jeśli chodzi o aspekt psychologiczny, wypalenie zawodowe jest czymś, co większości ludzi grozi. Grozi wskutek tego, że mało który zawód znosi w sobie tak wiele w relacji jeden na jeden z pacjentem. osiem godzin dziennie rozmów, szesnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery godziny poświęcone pacjentom na bazie różnych rozmów z różnymi schorzeniami, z różnymi typami na danym etapie dnia sprawia, że głowa troszeczkę się dociąża. I dobry terapeuta musi pamiętać o tym, żeby umieć odpocząć. Zatem nie może być takiej sytuacji w gabinecie, że to, na czym będzie pracował, będzie mu to dodatkowo utrudniało. Bo jeśli stołek będzie mu w tym przeszkadzał, jeśli stół nie będzie się unosił, jeśli inne aspekty w pracy nie będą się w pełni dopełniać, no to to wszystko będzie wpływało na to, że terapia będzie przeprowadzana w dużo gorszych warunkach, a tym samym będzie na to poświęcane dużo więcej energii, co będzie przekładało się na jeszcze większe obciążenie psychiczne, a tym samym będzie powodowało niechęć do jakże fajnego zawodu, jakże wspaniałego zawodu, do chęci pomagania ludziom, czyli momentu, od którego każdy z nas wychodzi, wybierając zawód związany z drugim człowiekiem. Zatem musimy pamiętać o każdym aspekcie swojej codziennej pracy i o tym, aby głównie dbać o siebie, na tej samej linii dbać o pacjenta, aby całość tego procesu była procesem spełnionym. Ja w swojej codziennej praktyce przyjąłem już ponad sześć tysięcy osób. To pozwala mi wierzyć, że już pewne doświadczenie w pracy z ludźmi mam. Wy, niezależnie od tego, na którym etapie swojego życia jesteście, czy dopiero zaczynacie studia, czy studia ukończyliście, czy ukończyliście studium masażu, czy jakąkolwiek inną uczelnię, ale podjęliście już decyzję o pracy z drugim człowiekiem, myślę, że po wysłuchaniu tego filmu nie wyobrażacie sobie innej opcji niż ta, którą podjąłem ja kilkanaście lat temu, aby pracować maksymalnie ergonomicznie, na maksymalnie e, odpowiednio dobranym sprzęcie, bo wasza głowa jest równie ważna jak wasze ciało w tym wszystkim, a wasza głowa nie będzie za wami nadążała, jeśli wy będziecie zmęczeni. A będziecie zmęczeni, jeśli będziecie pracowali w złych warunkach, jeśli będziecie przyjmować pacjentów na stole, na skrzypiącym stole, na tapczanie, czy gdzieś, nie daj Boże, na dywanie, a tego typu rzeczy każdy terapeuta gdzieś tam prze-, w swoim życiu przerabiał. Zatem myślę, że jeśli was zachęciłem, to zachęcam was do obejrzenia kolejnych filmów, a ja ze swojej strony wam dziękuję. Cześć.